Siemaneczko, słuchajcie, w tym Volkswagenie Touaregu mamy problem z niskim ciśnieniem oleju. Na liczniku pojawia się komunikat, że jest niskie ciśnienie oleju. Ktoś by powiedział, a wymienić czujnik i będzie dobrze. Trzeba zrobić tutaj diagnostykę. Wpinamy zegar do niego, grzejemy go. Silnik generalnie chodzi perfekcyjnie, nic się nie dzieje, cichutko, żadne szklanki nie cykają, nic się kompletnie nie dzieje, ale jest komunikat o niskim ciśnieniu oleju. Najważniejsza jest diagnostyka. Wpinamy manometr. Czujnik ciśnienia oleju znajduje się w tym miejscu, o, ale poci się z niego. Może akurat czujnik, zobaczymy, ale manometr trzeba będzie wkręcić. No, czujnik jest w obudowie wkładu filtra oleju. Wyciągamy wtyczkę, wykręcamy go i na to miejsce wkręcimy manometr. Jak zwykle były problemy z wtyczką, ale Piotr se poradzi. Delikatnie naciskamy języczek i wyjeżdżamy. O, cyk. O, zawsze musi być obrócony do środka. Dobra, mamy to. Czujnik mamy wykręcony i jest mokro w środku, czyli pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że może być to czujnik. Ale był strasznie mocno dokręcony. Ktoś bez wyczucia to dokręcił. Zobaczymy, jakie ma ciśnienie ten samochód teraz. Wpinamy zegar. No, zegar mam założony i co? Odpalamy maszynę. Bardzo jestem ciekawy, jakie tu jest ciśnienie oleju. Nawet zapalił. Czek się pali. Idziemy zobaczyć na ciśnienie oleju. Na razie jest ok. Zagrzejemy go do dziewięćdziesięciu stopni. Ssanie się wyłączyło. O! Coś mu takie bicia ma. Dobra, niech się zagrzeje. Grzejemy go do dziewięćdziesięciu stopni. Słuchajcie, silnik osiągnął dziewięćdziesiąt stopni. Lampa Aladyna miga, dlatego że czujnik ciśnienia oleju jest odpięty. Idziemy zobaczyć pod maskę, jakie jest ciśnienie oleju. Na wolnych obrotach ciśnienie idealne. I teraz tak, w tym aucie olej miał być wymieniony dziesięć czy piętnaście tysięcy temu, także jest przeholowany na maksa. I teraz co zrobimy? Teraz wlejemy do tego silnika dwie płukanki i pojadę tym autem pojeździć godzinkę do trzech tysięcy obrotów. Zastosujemy tu dwie bezpieczne płukanki New Generation Motor Flush.
na bazie oleju H C trzy. Wlewamy je do silnika i jedziemy sobie pojeździć godzinkę z manometrem. Zobaczymy, jakie będzie ciśnienie oleju w ogóle z płukankami. Bardzo jestem ciekawy. Bezpieczne płukanki od Forte są na bazie oleju H C trzy. Maksymalne, y, stężenie, jakie można wlewać, to czyli jedna płukanka na dwa litry oleju. Tutaj zastosujemy dwie płukanki i będziemy, tak jak mówiłem wcześniej, na nich jeździć godzinkę do trzech tysięcy obrotów. Wlewamy jedną, ona lejek nie będzie potrzebny. Wlewamy jedną. Bardzo jestem ciekawy, jakie będzie ciśnienie oleju po zastosowaniu płukanek. Czy dużo spadnie ciśnienie oleju? Czy może wzrośnie? Także nasze płukanki są dlatego bezpieczne, rozpuszczają nagar, są przede wszystkim na bazie oleju H C trzy, nie tracicie filmu olejowego, możecie je bezpiecznie stosować. Dobra, płukanki mamy wlane. Zakręcamy korek i w drogę. Widzimy się za godzinę. Dwie płukanki zaaplikowane, palimy maszynę. Zobaczymy, która godzina, żeby nie było, i jedziemy pojeździć godzinkę. Ciśnienie mamy w normie. Zobaczymy po godzinie, jak to będzie wyglądać. Już Wam pokażę, ile mamy ciśnienia oleju. Jakie mamy ciśnienie oleju. Temperatura silnika dziewięćdziesiąt stopni. Takie mamy ciśnienie oleju z dwoma bezpiecznymi płukankami od Forte na bazie oleju H C trzy. Dziennik pokładowy. Temperatura płynu chłodzącego dziewięćdziesiąt stopni, godzina siedemnasta czterdzieści dziewięć. Jedziemy godzinkę pojeździć do trzech tysięcy obrotów. Jeszcze zresetujemy licznik dzienny. No czekajcie.
O. Dobra, mamy zero. Jedziemy. Silnik cały czas pracuje. Pamiętajcie, nie przekraczajcie trzech tysięcy obrotów. Także słuchajcie, jestem w trasie teraz, yy, mamy osiemnastą zero cztery. Jeździmy do, do siódmej. Będziemy jeździć tym autem do trzech tysięcy obrotów na dwóch bezpiecznych płukankach na bazie oleju H C trzy od Forte. Pamiętajcie, jak będziecie jeździć, nie przekraczać tych trzech tysięcy obrotów. Generalnie ja już próbowałem te płukanki w ekstremalnych warunkach, czyli nawet i do odciny jechałem. Możecie zobaczyć w moich filmikach. No i w sumie tyle. Przyjedziemy na miejsce. Jeszcze, jeszcze sprawdzimy, yy, jakie jest ciśnienie oleju po przyjechaniu na miejsce. Na pewno zwróciliście uwagę na licznik dzienny. Mamy przejechane pięć kilometrów i teraz, tak jak mówiłem, do godziny można jeździć do trzech tysięcy obrotów albo maksymalnie pięćdziesiąt kilometrów. Także możecie auto zapalić, może sobie stać, godzinkę może pracować, możecie się przejechać w ciągu tej godziny albo zrobić, y, pięćdziesiąt kilometrów maksymalnie na, y, płukankach New Generation Motor Flush. Ciśnienie oleju mruga, dlatego że czujnik jest odpięty i mamy wkręcony manometr. Także możemy na przykład ten czas skrócić sobie, no nie, bo ja mówiłem do, do dziewiętnastej można by jeździć, ale możemy również zrobić dwadzieścia kilometrów, trzydzieści, jeżdżąc tym samochodem, maksymalnie mówię pięćdziesiąt. Jeden rekordzista zrobił dwa tysiące kilometrów na jednej płukance. Wlał, zapomniał, pojechał, przyjechał z trasy, zlał olej i nic się nikomu nie stało. Auto pracuje normalnie, silnik pracuje wzorowo, nic się kompletnie nie dzieje. Także jeszcze sobie chwilę pojeździmy. Chwila przerwy. osiemnasta dwadzieścia trzy, dziewiętnaście kilometrów przejechane. Ja lecę po moje ulubione chipsy. Ale jeszcze zobaczymy, jakie mamy ciśnienie oleju.
Jeden bar na wolnych obrotach z dwoma płukankami. Myślę, że to jest idealny wynik. Jeszcze jaką mamy temperaturę oleju, zobaczymy. Jaką mamy temperaturę? Taką mamy temperaturę oleju, zobaczcie. Czyli jest wszystko ok. I idziemy po chipsy do Dino. Zwróciliście uwagę może na te liczniki? Ja mówię, patrzę, co to za temperatura jest. To jest w Fahrenheitach. Ale jest dobrze. Tu jest na środku, tak ma być. <laughs> Ulubione chipsy kupione. Jedziemy dalej. <laughs> A więc tak. Yy, mamy przejechane, tak jak mówiłem, dziewiętnaście kilometrów. osiemnasta dwadzieścia osiem. I teraz już idziemy do mnie. Tam auto jeszcze, jeszcze sobie popracuje na postoju do dziewiętnastej. No i będziemy spuszczać olej. Jeszcze zobaczymy raz na ciśnienie oleju. Ten mikrofon dość dobrze zbiera. To jeszcze może słyszycie, jak łożyska, łożysko w kole huczy. <laughs> No, ja już jestem na miejscu, mamy przejechane dwadzieścia pięć kilometrów, mamy osiemnastą trzydzieści siedem i w sumie można by już wjeżdżać i spuszczać ten olej. Zobaczymy, jak wygląda wkład filtra oleju. I czyli tak, yy, możecie jeździć maksymalnie do pięćdziesięciu kilometrów lub godzinę. Także, y, w tym momencie już można by normalnie ten olej spuszczać. Można sobie jeszcze przykładowo na postoju troszkę pogazować tym silnikiem. Także płukanka weszła już w wszystkie miejsca w silniku, gdzie miała wejść. Do pierścienia olejowego przede wszystkim. W niektórych autach pierścień olejowy się spieka i dostaje po prostu smarowanie od drugiej strony. Ja to mówię, od drugiej strony dostanie strzała. Jak stosujecie tak samo valve cleanera, to pokażę Wam w innym odcinku, na przykład w T S I-kach, że najpierw się zapuszcza cylindry, a później płukanka do oleju. Także mamy dwadzieścia pięć kilometrów. Będę wjeżdżał na kanał. Niech sobie popracuje jeszcze do, do osiemnastej czterdzieści pięć na przykład, bo o siedemnastej pięćdziesiąt wyjechaliśmy z warsztatu. No, także autko chodzi wzorowo, nic się nie dzieje, płukanka działa, także czy warto płukać silniki? Oczywiście, że tak. Jeszcze taki, który miał bardzo dużo przejechane, tak jak tutaj, jeżeli chodzi o olej, był przeholowany, to na oleju było około trzydziestu tysięcy zrobione. Przebieg samochodu to dwieście dziewięćdziesiąt jeden tysięcy.
Nie wiem, czy on ma w milach? Nie, no chyba nie w milach. Nie, no kilometry są, dobrze, tu są kilometry. Ale licznik jest w milach. <laughs> Tak samo mnie zdziwiła ta temperatura. Tak patrzę dwa razy, mówię, co jest grane? dwieście stopni? A to Fahrenheity. No, także wjedziemy jeszcze na kanał i Wam pokażę, jakie ma auto ciśnienie, ale to za około sześć minut. Słuchajcie, mamy godzinę osiemnastą pięćdziesiąt. Zrobiliśmy dwadzieścia pięć kilometrów na dwóch płukankach Otforte, czyli New Generation Motor Flush. Płukanka na bazie oleju H C trzy. Otworzymy teraz maskę i zobaczymy, jak pracuje silnik i jakie mamy ciśnienie oleju. Już zobaczymy. Hopa. No powiem Wam, że jest idealnie. Olej przeholowany dwa razy i do tego dwie płukanki jeszcze wlaliśmy. Zrobiłem na tym dwadzieścia pięć kilometrów w ciągu godziny. Myślę, że wynik bardzo dobry. Także warto stosować płukanki, warto, warto zadbać o Wasze silniki. Jak na przykład nie wiecie, ile jest na oleju zrobione, można je śmiało wlać, przejechać się na nich, bądź w miejscu zostawić auto na godzinkę, niech sobie chodzi, delikatnie zwiększać obroty do trzech tysięcy obrotów. Spuścimy jeszcze olej i zobaczymy, co jest w filtrze oleju. Dobra, bierzemy się za spuszczanie oleju. Na pewno będzie woda. Na pewno będzie czarny. O, elegancko. Później przed zalaniem nowego oleju zastosujemy Top End Treatment, żeby zniwelować pozostałości płukanki. Top End Treatment nie zmienia nam jakości oleju, tego nowego, i on już zostaje razem z olejem do następnej wymiany. Pięknie rozgrzany olejek.
Top End Treatment to jest ta niebieska nakrętka taka. No. Dobra, niech sobie olej schodzi do końca. Weźmiemy się teraz za filtr oleju. Teraz spuścimy olej z obudowy filtra. Tutaj jest obojętna kolejność, bo nakrętkę mamy od spodu, także olej nam nie ścieka z powrotem do silnika. Na przykład jak macie od góry nakrętkę, to najlepiej odkręcić najpierw filtr. A tutaj ładnie sobie zejdzie olej z filtra i później odkręcimy nakrętkę. O, pięknie schodzi. I za chwilę odkręcimy plastikową nakrętkę wkładu filtra oleju. Jest na klucz trzydzieści sześć dokładnie. O tym o-ringu też pamiętajcie, żeby go wymienić, jak dostaniecie nowy filtr, bo tu też się lubi sączyć olej. Dobra. Jest ok. I teraz się bierzemy za czopkę, tak zwaną. A. trzydzieści sześć nasadka. I jedziemy z tematem. Dobra, przeduszki przygotowane. I przynajmniej teraz jak odkręcicie, o, filtr, nie poleje się po Was olej. Może parę kropel, ale na pewno nie tyle, żeby Was ubrudzić. Już obrócimy kamerę i wykręcimy wkład filtra oleju. Dobra. Zobaczymy, czy nas pobrudzi, czy nie. Może nie. O, elegancko. O to mi chodziło. O to mi właśnie chodziło. Dobra. Mamy ściągnięty wkład. Ja sobie muszę rękę wsadzić z drugiej strony i go po prostu wyciągnąć. Zobaczcie, jak w filtrze jest czysto. Jak ładnie. O, mamy to. Jest.
Czekajcie, zbliżę Wam. Jak ładnie wszystko jest porozpuszczane. No, idealnie. To lało się z tego czujnika. Czujnik damy nowy i będzie wszystko w porządku. No, a teraz zobaczmy, jak wygląda filtr oleju. No nie jest pierwszej młodości, <laughs> ale generalnie pacjent przeżył płukankę. Nie widać tu jakiś, jakiegoś srebra ani nic. Także myślę, że jest ok. Autko będzie żyć. Dostanie nowy filtr, nowy olej. I pamiętajcie, przed zalaniem nowego oleju warto zastosować Top End Treatment. Taką wisienkę na torcie, jak ja to mówię. Podsumowując całą dzisiejszą akcję z Volkswagenem Touaregiem, podejrzenie było o niskie ciśnienie oleju. Powodem był czujnik ciśnienia oleju. Ciśnienie jest ok, warto to zawsze sprawdzić, wkręcić manometr i generalnie zobaczyć, jaki samochód ma ciśnienie oleju na zimnym, na rozgrzanym silniku. I zastosowaliśmy do tego silnika dwie bezpieczne płukanki, czyli New Generation Motor Flush na bazie oleju H C trzy. Przejechaliśmy tym samochodem dwadzieścia pięć kilometrów, czyli auto pracowało godzinę i nic się kompletnie nie stało z silnikiem. Silnik pracuje wzorowo. Teraz przed zalaniem nowego oleju zastosujemy Top End Treatment, czyli wisienka na torcie. Pozostałości płukanki zostaną wytrącone przez Top End Treatment. Nie zmieni on nam lepkości oleju i tak samo pozbawi pozostałego laku, na przykład w popychaczach hydraulicznych. Tyle ode mnie. Pozdrawiam. Myślę, że film był interesujący. Czysty silnik działa lepiej. Warto stosować bezpieczne płukanki od Forte. Pozdrawiam.